Ja w ogóle, jak mam być szczera, nie wierzę kompletnie w podział na nauki ścisłe i humanistyczne. Przez wieki ludzie tego nie rozróżniali. Jak ktoś był uczonym, to był uczonym we wszystkich dziedzinach. Jest taki wspaniały cytat Carla Sagana na ten temat. Nauka nie tylko jest zgodna z duchowością, jest głębokim źródłem duchowości. Kiedy rozpoznajemy nasze miejsce w ogromie lat świetlnych, w upływie wieków, kiedy pojmujemy zawiłość, piękno i subtelność życia, wtedy to wznoszące się uczucie, to uczucie uniesienia i pokory połączone, jest z pewnością duchowe. Podobnie jak nasze emocje w obecności wielkiej sztuki, muzyki, literatury, aktów wzorowej, bezinteresownej odwagi. Pojęcie, że nauka i duchowość są w jakiś sposób wzajemnie wykluczające, wyrządza krzywdę obu. No i ja tak właśnie postrzegam wszystkie przedmioty w szkole. <laughs> Nie ma dla mnie nic bardziej poetyckiego niż matematyka. Jej niezaprzeczalna logika i jej konsekwencja. To, że dobrego matematyka od złego różni tylko to, czy podda się w szukaniu rozwiązania. Jakby serio, kluczem do bycia dobrym z matmy jest wiara w to, że rozwiązanie gdzieś tam istnieje i że uda ci się je znaleźć. W jakiś sposób musi istnieć. Jak pierwszy raz usłyszałam o złotym podziale, to myślałam, że mi gałki z oczu wypadną. Kiedy patrzę na schemat wszystkich procesów zachodzących w komórce eukariotycznej, to ciężko mi nie dostrzec tego kontekstu humanistycznego, tego jak ta wiedza o wszystkich procesach kształtuje nasze codzienne życie, medycynę, ale też nasze wierzenia, skąd się wzięliśmy, jaki jest nasz cel na tym świecie. Bo im więcej wiemy o świecie, tym mniejsze mamy pole do fantazji i musimy się zmierzyć z tą rzeczywistością. I dla mnie to jest piękne, bo ludzkość się nie poddaje, ludzkość się nakręca tymi odkryciami. Tworzymy lepsze, nowe systemy myślowe na podstawie tych informacji. Już nikt nie wierzy, że deszcz to jest kara od Boga, tylko konsekwencja jakichś określonych warunków atmosferycznych. Więc ta definicja Boga albo jakiejś siły rządzącej światem musi się zmienić. I tym samym rozumienie naszej egzystencji musi się zmienić. Bo skoro nikt nas z gliny nie ulepił, to co tu robimy? Jaki jest nasz cel? Jak widzę reakcję chemiczną i to, że liczba wszystkich cząsteczek kwantowych w tej reakcji przed i po będzie zawsze taka sama, że energia zawsze krąży, że nic w przyrodzie nie ginie. Jak mam nie porównać tego z moją własną energią, z tym, co ja mam w sobie, z tymi wszystkimi myślami, przekonaniami, przeżyciami, które mam w sobie? Co dla mnie jest tak samo prawdziwe jak reakcja estryfikacji alkoholi. Jak ja mam nie znaleźć jakiejś poezji w tym? Jak widzicie, ten temat jest dla mnie bardzo gorący i zresztą zawsze był. Ale prawda jest taka, że kiedy kończysz liceum,